Komendant Gęborski wraz ze swoim zastępcą potrafili piłą do drewna uciąć nogę człowiekowi. Witam Was serdecznie w kolejnej przygodzie z historią na kanale Łukasz Kazek History Story. Kanał Łukasz Kazek History Story oglądacie zawsze w każdy wtorek o godzinie dwudziestej i widzimy się właśnie tylko i wyłącznie tutaj, na żadnym innym kanale już nie. To jest informacja dla tych, którzy jeszcze tego nie wiedzą. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oddziały Armii Czerwonej wyzwoliły obozy jenieckie Lamsdorf. Skończyła się gehenna jeńców, którzy byli tutaj właśnie przetrzymywani przez niemieckiego hitlerowskiego okupanta. Ale zaczęła się nowa gehenna, dlatego że w tym miejscu, gdzie ja idę, powstał komunistyczny obóz pracy z szaleńczym i bestialskim komendantem. I dzisiaj właśnie o nim i o tym obozie pracy, który stworzyła aparatura komunistyczna, będzie dzisiejszy odcinek. Bardzo często pytaliście się w komentarzach, czy powstanie powstał o Morelu i o Świętochłowicach, a więc powstaje również i o Łambinowicach, i o Gęborskim. A mecenasem tego odcinka jesteście wy, drodzy widzowie, i nie tylko tego, wszystkich odcinków History Story. Dzięki waszemu wsparciu poprzez kanał YouTube, dzięki waszej wirtualnej kawie, którą nam stawiacie, a my z rozkoszą ją pijemy, kręcąc właśnie takie odcinki, chcemy wam podziękować. Mamy dla was całą masę gadżetów, jak na przykład specjalną tekturową podstawkę z logiem kanału pod kufel na herbatę z dwoma palcami pianki. Mamy też naszywkę haftowaną, którą świetnie możecie sobie na rzepie przypiąć na kurtce. Mamy również pocztówki z kanału History Story z pozdrowieniami z planu filmowego, z autografami całej naszej ekipy, Krzyśka, Daniela i mojego. Mamy wreszcie nalepki, o które pytaliście, na wasze fury albo też na Maca czy laptopa. I mini plakaty z serialu Dolny Śląsk, Zaginione Skarby telewizji History Channel z moim osobistym autografem. A na koniec, żebyście mogli to wszystko w coś włożyć, Magnes specjalnie preparowany na parze w celu uniknięcia pęknięć, sprowadzane z dawnej Węgierskiej Republiki Ludowej i oczywiście torba, torba z dolnośląskiego lnu. Łukasz Kazek, History Story. Wszystko to pakujecie w torbę i ruszacie w podróż do przeszłości. Za ósemkę posmaruję wam chleba piętkę, za dychę postawię wam w Jedlince żuru michę, a za kawę latę w górę wyślę wam gadżetów pełną furę. Informacje, jak zdobyć tą unikalną kolekcję History Story, znajdziecie na moim Facebooku i na moim Instagramie oraz w dziale Społeczność na kanale Łukasz Kazek History Story. Zapraszam was na odcinek. Ślady polskiego komunistycznego obozu pracy dla Niemców, a także dla Ślązaków i bywało również, że i dla Polaków, pokrył dzisiaj las i gęstwina. Natomiast musicie również wiedzieć, że tu nie tylko zamykano Niemców, ale jak wcześniej powiedziałem, i ludność śląska. Dlatego, że ani Związek Radziecki, ani ówczesna władza komunistyczna nie zdawała sobie sprawy z tego pomieszanego i trudnego świata narodowościowego, jaki tu panował. Ja mówiłem w odcinku o Morelu, że kiedy Niemcy wcielili Śląsk do Rzeszy, automatycznie wszystkim mieszkańcom dano obywatelstwo niemieckie. I tak później po wojnie myślała aparatura komunistyczna. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku czytamy artykuł w Życiu Warszawy. Co zrobić z pozostałymi u nas Niemcami? Stawia znak zapytania autor. Rozwiązanie jest szybkie, ale musi być też radykalne. Natychmiast należy ich umieścić w obozach, w których będą pracowali na rzecz obudowy naszego kraju. Będą za to dostawać wikt, opierunek i ciepłą zupkę. Będą mieszkali w barakach ciepłych, ogrzanych i również w higienicznych warunkach. Nie jesteśmy tacy jak oni. Nie będziemy ich palić w piecach krematoryjnych, bo przecież my nie jesteśmy Niemcami. Dwa tygodnie po tym artykule Klara Maksary piecze chleb. Jest Niemką, która mieszka na Śląsku. Mówi po śląsku i po niemiecku. Generalnie nie popierała hitlerowskiego terroru i nazizmu. Piecze chleb dla swoich dzieci. Mówi nagle do swojej córki Eriki: zobacz, biegają dookoła nas jacyś żołnierze. Była to dziwna armia. Mundury polsko, sowiecko, niemieckie, przepasane sznurkiem. Jeden ma pistolet, drugi ma karabin, czwarty ma jakąś fuzję myśliwską. Wpadają do jej mieszkania i mówią: ręce do góry, pakować się, jedziecie wszyscy do Berlina, do swojego Hitlera.
Klarę i jej dzieci pakuje się do wagonu. Klara zdążyła zabrać jeszcze pięć bochenków chleba, które upiekła na cały dzień, i jadą. Zaczyna się tułaczka. Dojeżdżają inni ludzie. Dochodzą też sąsiedzi. Różne języki. Ktoś po polsku zaintonował pieśń pod twą obronę. Niektórzy modlą się po polsku, po niemiecku, inni śląską gwarą. Wszystko jest zmieszane. Trafiają tutaj, do Łambinowic, gdzie siedzą mężczyźni, którzy spisują personalne dane. Erika, dziesięcioletnia córka Klary, pamięta, jak nagle ci mężczyźni grają w piłkę bochenkami chleba, które upiekła jej matka Klara. I wychodzi człowiek. Wychodzi człowiek na przywitanie, niski, niewysokiego wzrostu, przystojny, z zaczesaną, bujną czupryną i z bakami, gdyż zapuścił baki. Nazywają go osadzeni w obozie Kotleten Fritz, od nazwy niemieckiej Koteletten, baków. Okazuje się to Czesław Gęborski, milicjant, dwudziestojednoletni młody milicjant, który w swoim życiorysie napisał, że był maltretowany przez Niemców, uciekł, służył w partyzantce i jest twardy, silny i mocny, aby zarządzać odbudową nowego właśnie polskiego ładu, kraju rad. On ma zadanie zbudowania obozu przejściowego i obozu pracy i buduje go bardzo blisko całego kompleksu jenieckiego Lamsdorf. Bardzo blisko wsi, aby można było dowozić wodę i aby można było logistycznie to wszystko tutaj zamknąć. Na swojego adiutanta powołuje młodego osiemnastoletniego milicjanta, pseudonim Ignacy. I rozpoczynają rządy, krwawe rządy, bestialskie i rządy terroru właśnie tu, za moimi plecami, gdzie mieścił się obóz pracy w Łambinowicach, komunistyczny polski obóz pracy.
W obozie nie ma wody. Nie ma wody praktycznie do picia, a co dopiero do higieny osobistej. Panują fatalne warunki. Klara rano budzi Erikę. U dzieci są ropniaki. Wszy wchodzą w rany. Na twarzach małych dzieci są ślady zabitych pluskiew. Krzyk strażników. Wstawać, Hitlerówny! Ruszać się, podłe i parszywe szwaby! Będziecie tu śpiewać za swojego Hitlera! Natychmiast! Wynocha! Wyskakują wszyscy na plac apelowy. Tam strażnicy czasami lufami podnoszą do góry spódnice, podnoszą im sukienki. Wszystko odbywa się w ramach rubasznego żartu. Trzeba uważać, strażnicy i komendant są bezwzględni. Potrafią zastrzelić za wyjście z baraku. Nocą sika się do wiadra, nie wychodzi się do toalety. Strażnicy nawet dla zabawy strzelają do baraków. Przez cienkie, drewniane ściany kule przechodzą. Można zginąć we śnie. Ciotka Klary wchodzi do baraku, delikatnie trzyma się pod kulona. Okazało się, że poszła powiesić pranie. Bieliznę. Są to kobiety, dzieci. Na drut. Strażnik dostał szału. Postrzelił ją w pierś. Nagle słychać, jak krzyczy. Gdzie jest ta niemiecka zdzira? Woła ją z powrotem. Ona podchodzi, słychać głuche strzały. Wchodzi adiutant Gęborskiego Ignacy i mówi: są krewni tej, którą przed chwilą zastrzeliłem? Tak, są, wstajemy we dwie. Chodźcie, możecie iść się pomodlić za tą niemiecką zdzirę. Idziemy się modlić, a strażnicy z Ignacem, za przyzwoleniem Gęborskiego, biją nas do nieprzytomności. Latem Gęborski wpada na szatański plan. Wyślę Niemki i osadzonych tutaj Niemców z obozu pracy do ekshumacji grobów jeńców sowieckich. Kiedy groby są otwierane, ciała mężczyzn są w stanie rozkładu. Oni byli kładzeni nago, warstwami. To potworna, ludzka, rozkładająca się maź. Kobiety muszą maczać tej mazi, nurzać ręce i wyciągać szczątki na zewnątrz. Gęborski ściąga również komunistyczną prasę, która ma obserwować jego działania w zadośćuczynieniu, robić zdjęcia i pisać artykuły. Dziennikarze piszą: Niemkom zniknął ironiczny uśmieszek, kiedy pierwsza łopata wbita w ziemię pokazała to, do czego doprowadził ich Hitler, w którego wierzyli.
Bywa też tak, że kilka warstw tych ciał jest po prostu gęstą, ludzką, rozkładającą się zupą. Bywa tak, że ktoś wpada i tonie w całym tym strasznym fetorze. Ludzie nie byli w stanie uwierzyć w historie, które opowiadano. Właśnie to, co działo się w obozie pracy za komendanta Gęborskiego. Komendant Gęborski wraz ze swoim zastępcą potrafili piłą do drewna uciąć nogę człowiekowi. Dlaczego? Dlatego, że stwierdzili, że ma niebieskie oczy i na pewno był esesmanem albo należał do N S D A P. Więźniowie pamiętają apel, kiedy Ignacy, zastępca komendanta, stwierdził, że ktoś zabił jego królika. Zrobił to mały chłopiec dziewięcioletni, z głodu dla swojej siostry i rodziców. Gęborski razem z Ignacym ustawili wszystkich w rzędzie, ustawili również karabin maszynowy i powiedzieli krótko: metody mamy takie same jak wy. Jeżeli nie przyznacie się, kto zabił królika, natychmiast wszystkie kobiety z dziećmi zostaną rozstrzelane. Po paru sekundach wyłonił się mały chłopczyk, dziewięcioletni chłopczyk, który powiedział, że to on zabił tego królika. Ignac podniósł go za spodenki do góry i jak poduszką zaczął uderzać o twardą ziemię. Tak wyglądała tutaj rzeczywistość. Kiedy Gęborskiego zapytano po wojnie o tę sytuację, odpowiedział: byłem młodym człowiekiem. Jako szesnastolatek napatrzyłem się, co wyrabiają Niemcy, jacy byli krwawi i jak nas eksterminowali i mordowali. Miałem tylko jeden cel po wojnie: mścić się na nich i brać odwet za to, co widziałem. Październik tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. To najbardziej makabryczne wydarzenie, jakie miało miejsce w obozie pracy w Łambinowicach, założonym przez komunistyczny aparat, powojenny komunistyczny aparat w Polsce. Po wojnie Władysław Szlapski, który był strażnikiem tego obozu, na jednym z procesów zeznawał. Dowiedziałem się od Drzemialskiego, że Gęborski, Ignacy oraz Antek oraz jeszcze jeden strażak, którego nazwiska nie znałem, zaplanowali, że podpalą barak z więźniami.
Ludzie potem widzieli, jak Ignacy wychodził z baraku, a potem on za chwilę zajął się ogniem. Zginęło wtedy prawie pięćdziesiąt ludzi, pięćdziesiąt osób. To był jakiś szał. Więźniowie zeznawali, że jednemu z osadzonych kazano wziąć wiadro z piaskiem i wejść i gasić barak. Kiedy wszedł, nie pozwolono mu wyjść. Powiedzieli, żeby płonął żywcem. Najwięcej osób zabił Ignacy z Gęborskim. Stali i strzelali do ludzi, którzy uciekali z ognia. Były przypadki obłędu, dewiacji. Na przykład jeden ze strażników kazał e, mojej żonie, zeznaje Ślązak, który mówi, że kazał mojej żonie tańczyć przy ogniu. Kiedy ona powiedziała, że nie będzie tańczyć, że to jest jakieś, jakieś chore. Wziął kolbą, uderzył i rozbił jej głowę na kawałki. Ludzie płonęli żywcem. Chcieli uciekać z baraków, a cała świta, pijąc wódkę, nie pozwalała im na to. To było jedno z najbardziej makabrycznych wydarzeń, jakie miało miejsce właśnie tu, gdzie ja w tej chwili spaceruję i chodzę. Gęborski był sądzony kilkakrotnie po wojnie, na przykład po śmierci Stalina w czasie odwilży, posiedział trochę w więzieniu, ale tylko i wyłącznie w zarzutach było to, że przekroczył uprawnienia. Nie było mowy o tym, że podpalił barak ze swoimi komunistycznymi kolegami i ci, którzy go gasili, byli przez nich zabijani strzałami albo wpychani na siłę do ognia, aby spłonęli żywcem. Gęborski tłumaczył na procesie, że Niemcy specjalnie podpalili barak, powycinali w drucie otwory, bo chcieli wywołać chaos w obozie i uciekać. Ale strażnik Jan Furman zeznawał, że nie ma, nie, nie ma żadnej informacji o tym. Sam tutaj był, pilnował i nie widział i nie słyszał, aby był jakiś bunt, jakieś podpalenie i wycinanie otworów w drucie kolczastym. Natomiast słyszał, że była to robota Ignacego, zastępcy komendanta i samego komendanta. Władysław Szplarski mówił również, że widział, jak po ugaszonym pożarze chodził Dziewialski i dobijał jeszcze strzałem z karabinu tych, którzy żyli. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku państwo polskie, odrodzone nowe państwo polskie, wszczęło śledztwo przeciwko Gęborskiemu. W dwutysięcznym roku rozpoczął się proces. W dwa tysiące szóstym roku Gęborski prosi lekarzy o eutanazję. Mówi, że umierającym należy się miłosierdzie. W tym samym roku Gęborski umiera. Nie było eutanazji.
Ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Monika, sześciotygodniowa córka Klary, o której wam wspomniałem, również umarła tu, w obozie. Dlatego, że z rozkazu Gęborskiego niemowlętom i dzieciom nie przysługiwały racje żywnościowe. Dziękuję wam bardzo, że jesteście z nami. Dziękuję wam za każde dobre słowo, za każdy doping. Bardzo się cieszę, że mamy już ponad osiemdziesiąt tysięcy subskrypcji i że cały czas nas oglądacie i cały czas wspieracie wirtualną kawą, a także tym, co można nas wesprzeć, jeżeli chodzi o gest wsparcia przez kanał YouTube. Do zobaczenia w każdy wtorek o godzinie dwudziestej. Łukasz Kazek, History Story.